O! Ho, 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 ho. Mamy to, mamy to! Ładnie, dwa do zera. Siemanko, wszyscy urbalowcy, z tej strony Urban. Tam jest centrum handlowe, za nami jest M K Stadium i to na tym stadionie dzisiaj będziemy oglądać mecz League two M K Dons kontra Carlisle United. Zapraszam. Jak zwykle dla naszych widzów mamy pytanie. Wyobraźcie sobie, że jesteście prezesem nowo powstałego klubu i teraz musicie nadać klubowi nowe barwy. Jakie to by były? Piszcie w komentarzach.
Pick your spot, find your zone every day.
Are you ready for the game today?
I'm always ready.
Always ready.
We go every game. You're ready.
Away as well?
Home and away. Plastic.
<laughs> Do you remember your best game?
Yes. Well, no, well, this season or last season or any season.
Any season.
One of the best games I've ever seen here was, um, it wasn't the one you're probably thinking of, everybody else, it was when we beat Peterborough one nil. And we had two men sent off.
Last season.
Last season, we had two men sent off after about thirty minutes? thirty-six minutes. And we played the whole game with nine men, and we beat Peterborough, who were one of our local rivals. And it was sweet.
The club got what, how many years? fifteen years, more or less. You look much older. Probably you, you had, you had before one club before this one.
The, uh,
Did you had one? No, I just not.
you see, you see, these people cannot help themselves.
No, I just wanna ask. No, I just wanna. No, I just wanna ask. I'm curious.
Yeah, go on then, go, go on then.
I'm curious.
I, I, I supported Wimbledon.
For real, yeah?
No.
No, no, no.
<laughs> I, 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 if you're, if you're me, to be perfectly honest, I supported West Ham.
Which one? No, which one? I'm curious. West Ham United.
Yeah, yeah, yeah.
All right. But now it's a M K Dons.
Yeah, well, the reason I stopped going down to West Ham was, was I lost my seat in the old stadium um, because, uh, well, various reasons.
Mm-hmm.
Uh, I had a bit of an accident. I couldn't sit down in my proper seat, so I got allocated another seat. It wasn't where I wanted. Anyway, I stopped going, stopped going for football for a long while, and then somebody said to me, why don't you go down Milton Keynes? And I've been coming here ten years now, so.
And you still enjoy.
And I love it every second of it, yeah.
You know what? We went on a Wim, uh, no Wimbledon, uh, West Ham a couple of weeks ago, and people say they hate new stadium.
West Ham was, you could, many years ago when I first started going as a kid, when the goalkeeper used to take the goal kicks, he had to lean against the wall. And as kids, we used to always pat him on the back, Phil Parkes.
And now everything is far.
Uh, and now, and now you've got a running track in between there and the pitch. It's not very good. There's, the atmosphere doesn't feel the same.
And people literally, they said that.
West Ham at night, West Ham on a night game, you were so close. The atmosphere was unbelievable. Unbelievable.
Uuu, zimnawo. Słuchajcie, z racji tego, że tutaj jest dookoła centrum handlowe, ciężko na razie nam w tym momencie rozróżnić kibica drużyny M K Dons od, od potencjalnej takiej osoby, która przyjechała tutaj do Primarka albo do Asdy zrobić zakupy. No bo inaczej, nie? Zawsze było to inaczej na uRballu, że jak był stadion, to był tylko stadion, ewentualnie domy dookoła. Tutaj jest co innego, tutaj jest jakby całe miasto od nowa zrobione. W ogóle całe Milton Keynes to jest nowe miasto, o tym to jeszcze wam powiem później. Teraz idziemy do sklepu, zobaczyć, co mają fajnego. Patrzcie, mamy już coś dla naszych patronów, dla jednego z naszych patronów. E, widzieliście zresztą, co w sklepiku mają. Za nami jest Red Dot Bar, tam za chwilę się udamy, tylko to idziemy zostawić do samochodu. I się rozejrzymy jeszcze, co tutaj jest dookoła. Stary, kafelki, proszę cię. Gdzie widziałeś ostatnio na stadionie kafelki? Widziałeś gdzieś kafelki na stadionie? Ja widziałem, słuchaj. W Lizbonie widziałem kafelki na stadionie Sportingu. W ogóle cały czas jestem zachwycony tym, co się dzieje tutaj dookoła tego obiektu. M K Stadium, słuchajcie, jest gotowy nawet, aby jutro przyjąć tutaj Ligę Mistrzów. Tottenham na przykład z kimś, z Barceloną. Zresztą Tottenham to tu nawet grał w Carabao Cup. Ten stadion nawet, słuchajcie, był gotowy na ewentualne Mistrzostwa Świata dwa tysiące osiemnaście, które, jak wiemy, odbyły się w Rosji, ale Anglia kandydowała. Jakby Anglia dostała to, to tutaj grano by mecze Mistrzostw Świata i stadion z trzydziestu tysięcy pięciuset powiększyliby do czterdziestu czterech tysięcy. Cudo, cudo, naprawdę. Słuchajcie, wszystko tutaj na, na stadionie M K wydaje się takie bardzo sterylne. Wiecie, czego tutaj jedynie brakuje? Tutaj jedynie brakuje sukcesu. Ten klub potrze-, ten klub potrzebuje po prostu zdobyć jakiś puchar i być gdzieś na szczycie, bo tak naprawdę wszystko już tutaj ma. Nawet zobaczcie, bar ten wygląda jak, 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 jak nie bar, w którym byliśmy na przykład do tej pory w jakichś wcześniejszych odcinkach. No wszystko jest ładne tutaj, przede wszystkim nowe i widać, że tutaj dużo pieniędzy jest w to zainwestowane.
We travel something like twelve thousand miles a season. We never miss a game. We pay six hundred and sixty pounds for our league games, and then the cup games are on top of that.
Away, just for away.
That that's just for our travel.
How many, how many of you usually travel? Do you have like a one group?
We have, we have at least one bus, sometimes two, sometimes three, depending upon.
Morecambe away, fairly local, four buses, four buses.
We've got Morecambe away, it's only ninety-six miles, so we'll have four buses. Milton Keynes will have one bus.
Are you taking the photo?
So which travel is the farthest for you? Crawley.
Crawley, we play Crawley in two weeks.
Exeter as well, Exeter.
Exeter, Crawley. The first game of the season, we played Exeter away.
Guys, I have to ask you, do you remember your first game for uh, Carlisle?
Yes, yes. nineteen sixty-three, I watched Carlisle go from Division three into Division two.
nineteen fifty-eight, mine.
fifty-eight and yours?
I'm a bit younger than them. Mine was nineteen sixty-eight.
Still lots of years ago.
And can I, can I say, is a, is a flipping liar.
<laughs>
Are you, are you taking a photo or what?
No, we're doing video. Okay, guys, good luck.
They're filming it, man.
I'm not gonna take you. Good luck, because kickoff is start soon.
Yes, and we shall,
Thank you.
All the best.
we shall win.
<laughs>
Here. And I'm against Brexit, by the way. Europe! Europe! One Europe!
I never voted.
I never voted. Thank you, guys. Good luck. Welcome to Club Red. Zapowiada się nieźle, słuchajcie. Zapowiada się na... Ej, widzisz ten dywan? Co ten dywan ci przypomina? <laughs> Coś podobnego kupiliśmy dzisiaj, jak ten dywan. O! No i jesteśmy, patrzcie, M K Stadium. Pełniej dzisiaj nie będzie. Jak nam powiedzieli kibice, sześć tysięcy osób możemy się spodziewać. Ale, ale jakby nie patrzeć, słuchajcie, to jest chyba jeden z najlepszych obiektów, na którym byliśmy na akredytacji. Hotel, ten słynny hotel, który tutaj się znajduje w tym, na tym stadionie, swoje okna z pokojów hotelowych i korytarzy ma tam na górze. I na górze także znajdują się V I P roomy.
I wanna get to you close, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what you
No i trwa mecz, słuchajcie, <laughs> tutaj powiem wam, chyba pierwszy raz nam się tak zdarzyło na Urballu, że fajniej to nawet się chodzi tutaj dookoła tego stadionu i go zwiedza, niż ogląda samo widowisko. No co, mamy tutaj lidera, czyli drużynę M K Dons League two, który gra z drużyną ze środka tabeli Carlisle United. No, sam stadion naprawdę coś, coś wspaniałego. Uuu, odżyli kibice. A teraz znajdujemy się w ogóle na trybunie, gdzie są podobno ci najżywsi kibice M K Dons, których myślałem, że nie będzie, a jednak są. Nie, nie jest to jakaś oszałamiająca liczba, ale są, naprawdę. Mają bęben i od czasu do czasu coś krzykną i zaśpiewają.
Meczyk meczykiem. No na razie jest nudno, ale co tu jest ciekawe, to właśnie ten hotel, który znajduje się na stadionie. Wyobraźcie sobie, że o tam, co widzicie na samej górze, to są pokoje hotelowe, które mają wyjścia, wyjście od razu na trybuny i stamtąd mogą sobie oglądać mecze. Rozwiązanie, powiem wam, e, takie Premier League. A tutaj tylko na, ra na razie mamy League two, ale tam faul był. Uuu, ale mu wjechał. O! Oj, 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 oj. Warto wam powiedzieć całą historię powstania klubu M K Dons. E, tak naprawdę trzeba się cofnąć do klubu Wimbledon F C i ich problemów na początku lat dwa tysiące. W końcu w roku dwa tysiące trzecim e, miasto Milton Keynes wykupiło licencję Wimbledon F C i przeniosło cały klub z Londynu tutaj, siedemdziesiąt mil, słuchajcie, od Londynu. Nigdy takie coś wcześniej w najwy-, najwyższych rozgrywkach się nie zdarzyło, żeby klub był przeniesiony jakby z miasta do, do miasta. No i, i co mogli zrobić kibice Wimbledon? No wkurzyli się, że im zabrali swój ukochany klub. Zanim już, zanim do tego doszło w ogóle do podpisania, to już wstępnie kibice Wimbledon zaczęli planować utworzenie klubu A F C Wimbledon, czyli jakby takiego klubu, e, nowego klubu Wimbledon tworzonego od podstaw przez kibiców. Zresztą byliśmy tam, możecie sobie to zobaczyć. Klub M K Dons pod nazwą M K Don, M K, M K Dons funkcjonuje od roku dwa tysiące czwartego, no i ze starego Wimbledon została jedynie tylko nazwa Dons. A sami kibice, no słuchajcie, no słyszycie, jest tu cicho, jest tu cicho, ale czego się spodziewać po nowym klubie, no. Tutaj kibice na mecze przychodzą raptem czternaście lat, więc tutaj jeszcze trzeba z dobre dziesięć, może dwadzieścia lat poczekać, żeby coś się działo. Albo sukces, tu musi przyjść sukces duży, bo, bo na ten sukces wszystko tutaj jest dookoła gotowe. Meczek na razie nudny, zero do zera, słuchajcie, nie tego się spodziewaliśmy po liderze League two, no, ale trzeba znaleźć jakiś temat zastępczy, trzeba o czymś mówić. Za jedyne, patrzcie, trzydzieści funtów możecie być częścią M K Dons. Możecie wykupić swoje zdjęcie i znaleźć się w takiej sekcji. Pewnie się zastanawiacie, co tutaj na stadionie M K Dons robi do cholery wzmacniacz Marshalla. <laughs> Z głową na dodatek krowy wychodzącą z niego. Patrz, ale to można, można kręcić, działa, działa. Słuchajcie, Jim Marshall to jest jeden z pierwszych fanów zespołu, e, M K Dons. Na dodatek, e, jednym z pierwszych sponsorów M K Dons była właśnie firma Marshall. E, na koszulkach pojawiało się logo Producenta słynnych pieców do gitar. Takich jak te. <laughs> Ale co robi ta głowa tutaj w środku? To mnie zastanawia. Dużo tutaj jest krów. To chyba jest jakiś, jakaś maskotka drużyny z M K, krowa, bo ich jest dużo. Tam jedna, tam druga, a tu trzecia. O, ja, słuchajcie, nie pierwszy raz to się nam zdarza, ale na chwilę odeszliśmy od murawy, że tak powiem, na piwo. jeden zero dla, oczywiście dla drużyny, której przyjechaliśmy kibicować, dla M K. Było słychać, telewizor ma lekkie opóźnienie, bo najpierw słyszeliśmy cieszących się kibiców, a potem zobaczyliśmy bramkę. Ładna była z dystansu od słupka. <laughs> O kurde, no. O! Ho, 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 ho. Mamy to, mamy to! Ładnie, dwa do zera. dwa do zera. Cieszą się, cieszą.
M K Dons goal, sponsored by Suzuki G B. Make some noise for your scorer, number fourteen, Kieran Eagar.
Coś się dzieje, coś się dzieje, słuchajcie, no. Nie, ale oprócz tego, że tu jest ładny stadion, ładna in- infrastruktura i nawet w tym momencie kibice zaczynają śpiewać, M K Dons ma jedną bardzo ważną rzecz, taką istotną, myślę, dla angielskiej piłki. Jest to Akademia Piłkarska, słuchajcie. A tutaj e, już powoli zaczyna się, że tak powiem, produkować dużo dobrych piłkarzy, między innymi Dele Alli, słuchajcie, którego, którego M K Dons sprzedało za pięć baniek do Tottenhamu. Klub jest sztuczny, klub jest tak naprawdę w samym środku centrum handlowego. W sam raz okazja, słuchajcie, dla faceta, który przyjeżdża z kobietą na zakupy. Wyrzucasz kobietę, ona sobie chodzi po tych wszystkich tutaj sklepach, które są, Ikeach, nie Ikeach, Topshopach, słuchajcie, i, i tych najróżniejszych dookoła, a facet na trzy godzinki w sam raz, tyle wystarczy na zakupy, przychodzi na mecz, no. Słuchaj, nie są jednak tacy sztuczni ci kibice, co nie?
Kibice może nie są sztuczni, ale, ale miasto i, i, i klub jest takim sztucznym wytworem.
No miasto tak, miasto... No tak, miasto zbudowane w latach sześćdziesiątych po to, żeby było, wiesz, po to, żeby, żeby miał gdzie spać Londyn, Birmingham, wiesz, tak po środku drogi. Ale jeżeli tym, tym kibicom i, i temu klubowi da się, wiesz, jakieś dwadzieścia, takie trzydzieści lat, to już też inaczej będzie
Znaczy nie przekładałbym to na lata. To jest klub z potencjałem, jest, jest piękny stadion, obiekt jest niesamowity.
bardziej na sukces, żeby...
Eee, na pewno W tej lidze nie będzie miał sobie równych. Aczkolwiek, tak jak powiedziałeś, potrzebuje ten klub nie lat, ale potrzebuje sukcesu.
Powiem Ci tak, przyjeżdżając tutaj, nie spodziewałem się tutaj, że tu w ogóle będą jakiekolwiek śpiewy, więc tym jestem i tak miło zaskoczony, że tu jest jakaś grupa ludzi, która, która chce przychodzić, oglądać tutaj piłkę, no i, i ma cały czas nadzieję, że ta piłka będzie tu na wyższym poziomie. O!
I się nie wstydzą.
I się...
<laughs>
Aj!
Się nie wstydzą, kibicują.
No słyszycie, no słyszycie, słychać. O, o!
Uderz!
Aj, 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 aj. Nie, no jest, ej, je, tu, tu jest atmosfera, jest. No nie ma, nie ma się co oszukiwać, bo jeżeli ten stadion miałby, tak jak średnia stadionów, powiedzmy League, League two, byłby pełny.
Byłby pełny.
No tak, jeżeli to by był taki normalny stadion League two, który ma siedem tysięcy, osiem tysięcy miejsc siedzących, to byłby komplet. Taka jest prawda. Co nie zmienia faktu, że nadal ten klub w środowisku kibicowskim w Anglii nie jest lubiany. No nie. Nie lubią go. Jesteśmy po meczu. Mecz się skończył dwa do zera dla drużyny M K Dons. Wyszliśmy przed stadion i tu słuchajcie, nadal, o, oprócz chłopaków to nadal nie widać, kto tutaj... What's up?
Pedophile, sexually abused.
<laughs> Nie, no chciałem, chciałem powiedzieć, że nie widać, kto jest, kto jest tutaj kibicem, a kto przyszedł robić zakupy, ale nie, no chyba jednak widać, nie? Tam, tam bardziej ludzie przyszli na zakupy. No nie, no bardzo fajnie, słuchajcie, śpieszcie się, śpieszcie się naprawdę obejrzeć mecz na M K Dons, póki jeszcze nie ma dużo ludzi, bo jak oni awansują do Premier League, to tutaj o bilety będzie ciężko. Tak mi się wydaje.
I said me, A to the B, the best M C. I'll cook you like a fucking recipe. They call me Gordon Ramsay. If you want beef, come to my ends, and I will. The end. <laughs> Peace, guys. Peace.
Mamy go, mamy go, mamy go. Zobaczcie, jakie rapy ładne tutaj nam pan zasadził. Słuchajcie, spod, spod stadionu sztucznego ponoć klubu w sztucznym mieście. Czy tak jest? Coś w tym prawdy jest, choć nie do końca możemy się z tym zgodzić, bo tutaj naprawdę trzeba przyjechać na ten stadion, przyjechać na mecz, poznać, pogadać trochę z ludźmi i poznać, co stoi, jaka, jaka historia stoi za tym klubem. Co prawda historia krótka, ale to się jeszcze tutaj, mi się wydaje, wszystko rozwinie. Dobra, gadżety dla naszych patronów, patrzcie. Program z meczu M K Dons Carlisle United i szaliczek. Taki bardzo fajny mamy w paski. Czy to są barwy klubu M K Dons? Biało, czarno, czerwone. Ja bym bardziej powiedział, że są biało-złote, ale te gadżety idą dla naszego jednego patrona. Jeżeli chcecie dołączyć, zapraszamy tutaj, jest taki guziczek, a my się już z Wami żegnamy i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!